Nie ma sensu zostawiać metra odległości pomiędzy samochodami, bo pół metra wystarczy w zupełności, tak żeby wyjechać i wjechać na to miejsce. Bardzo pomagają w tym czujniki parkowania, coraz bardziej powszechne. Jeśli ktoś ma problemy z parkowaniem w sposób wydajny, powinien w coś takiego zainwestować. Powinniśmy parkować w sposób wydajny, tak żeby miejsca nie marnować. Jednakowoż trzeba pamiętać, że w Polsce, inaczej niż na przykład we Francji, nie ma tolerancji dla obijania zderzaków. Co to oznacza? Jeśli ja dotknę cudzego samochodu zderzakiem, mam zagwarantowane, że ten człowiek będzie mnie ścigał, będzie się awanturował i jeśli zarysuję mu ten zderzak, to nawet słusznie. Będzie żądał ode mnie, żebym zapłacił, czy też moje ubezpieczenie za lakierowanie tego zderzaka. Problemem, aczkolwiek wytępionym w dużej mierze, jest parkowanie na kopertach dla niepełnosprawnych. Jednakowoż kary są obecnie tak wysokie, że tylko ten, kto nie wie, co mu grozi, odważa się parkować w ten sposób. Problemy pojawiają się przede wszystkim tam, gdzie jest deficyt miejsc do parkowania. W Warszawie są miejsca, gdzie jest ekstremalny deficyt. Co to oznacza? Kierowcy często parkują albo przy samym skrzyżowaniu. Także osoba, która skręca w uliczkę albo przyjeżdża nawet na wprost przez skrzyżowanie, musi przejechać po ciągłej linii, musi ominąć ten samochód, który stoi zaparkowany przy samym skrzyżowaniu. Nie może tego zrobić w komfortowy sposób, nie może tego zrobić tak, żeby nie łamać przepisów. De facto jest to usprawiedliwione, ale niekomfortowe tak być nie powinno. Problemem jest parkowanie na wąskich ulicach, parkowanie po obu stronach w ten sposób, że tamuje to de facto ruch. Nie sposób minąć się, jeśli dwa samochody jadą w dwóch kierunkach.